Drugi weekend maja przyniesie nam czwartą rundę Nice Polskiej Ligi Żużlowej. Zespół PGE Marmy Rzeszów wybiera się do Bydgoszczy na mecz prawdy z Polonią, a więc ekipą także zainteresowaną powrotem do Ekstraligi w tym sezonie.
My pojedziemy tam powalczyć, no, będziemy się do tego meczu przygotować jak do każdego innego. I co, no, kwestia, tak jak powiedziałem, dogrania sprzętu do panujących warunków na torze.
W poprzednim meczu ligowym z Rybnickim Rowem w ekipie rzeszowskiej zadebiutował ze świetnym efektem junior Krystian Rempała, zdobył 4 punkty, wygrał swój pierwszy bieg.
No wiadomo, że u siebie on pojedzie lepiej, na wyjazdach troszeczkę może mu będzie ciężej, wiadomo, jest to młody chłopak, 16 lat, ale bardzo fajnie pokazał się kibicom i cieszę się bardzo z tego.
Czy zdolny młodzieżowiec dostanie kolejną szansę? Pod numerem 6 zgłoszony jest Łukasz Sówka, ale obsada drugiego juniora jak zwykle jest niewiadoma.
Zależy od treningów i od trenera, jak on sobie to wymarzy tam, kto ma jechać.
Oto jak wygląda żużlowy rozkład jazdy na niedzielę 11 maja. Tym razem transmitowany będzie mecz z Łodzi, gdzie Orzeł zmierzy się z KMŻ-em Lublin. Pojedynek PGE Marmy w Bydgoszczy rozpoczyna się o 16:30. W sobotę i niedzielę na trasie z Załuża do Tyrawy Wołoskiej spotkają się najlepsi polscy i europejscy kierowcy wyścigowi. Automobil Klub Małopolski z Krosna organizuje tradycyjny bieszczadzki wyścig górski. W tym roku impreza ma charakter jubileuszowy, przeprowadzona zostanie już po raz 40. Jej ranga wzrosła obok Mistrzostw Polski i Słowacji. Kierowcy walczyć będą o punkty w Pucharze Europy.
Zaczyna się sezon w Załużu, 40-lecie wyścigów w Załużu, Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Słowacji, Puchar Europy. Wiadomo, że zawodników zagranicznych przyjedzie, no z tego się na pewno wszyscy cieszą, że będą mogli poglądać szybkie samochody. No i myślę, że będzie efektownie, bo wiadomo, że jeszcze z pogodą nie wiadomo, jak będzie do końca i wiadomo, parę formuł jedzie, czyli myślę, że kibice będą mieli co oglądać.
Relacja z wyścigu w niedzielnym magazynie Sport Wydarzenia o 22:30. Zaledwie 6 rund pozostało do końca sezonu w drugiej lidze piłkarskiej. Przypomnijmy, że tę klasę rozgrywkową czeka rewolucja. W przyszłym sezonie pozostanie w niej zaledwie 8 najlepszych drużyn. Spośród podkarpackiej czwórki pod przysłowiową kreską są na razie aż 3 zespoły, ale przynajmniej dwa z nich powinny wzbogacić swe konto punktowe. Stal Mielec zagra w tej rundzie w Radomiu, a Stal Rzeszów zmierzy się ze Zniczem Pruszków. Oczy kibiców skierowane będą jednak na Tarnobrzeg, gdzie liderująca Siarka w derbach Podkarpacia zmierzy się ze Stalą Stalowa Wola. Jesienią po emocjonującym pojedynku w Stalowej Woli zwyciężyła Siarka 1-0 po golu najlepszego strzelca Marcina Truszkowskiego.
Nie jest ważne, ważne, że drużyna, bo to cała drużyna na to pracuje, oczywiście ja się cieszę, ale to tak jak mówię, cała drużyna pracuje na bramki, czy to ja, czy kto inny, ważne, żebyśmy wygrywali.
Teraz także faworytem są Tarnobrzeżanie. Wielu kibiców już skazało tę drużynę na awans, ale pamiętajmy, że sezon trwa do 7 czerwca. Relacja z derbów w naszym niedzielnym magazynie sportowym.
PGE Stacja Sport zawitała do rzeszowskich szkół. Ta akcja objęta patronatem Telewizji Polskiej. Organizatorzy chcą, by każdy uczeń w Polsce odnalazł swoją dyscyplinę sportu i miał warunki, by ją trenować. Program pozwala lepiej poznać w teorii i praktyce piłkę nożną, koszykówkę czy siatkówkę, ale także taniec.
Przybliża dzieciom niektóre dyscypliny sportowe, a jednocześnie rysuje pewien obraz klubów sportowych, które pojawiły się czy funkcjonują w naszym regionie.
Program realizowany jest w 10 polskich miastach, objął 300 szkół i w sumie 150 tysięcy dzieci.
Bardzo lubię koszykówkę i to jest po prostu mój ulubiony sport. Nie umiem tego wytłumaczyć, po prostu go lubię.
Najbardziej podoba mi się taniec.
A dlaczego taniec?
No ponieważ to jest takie moje zajęcie, takie moje hobby. Chodzę do zespołu tanecznego i kocham tańczyć. Lubię z siebie wydawać tą energię, ruszać się i wyginać.
Udział w programie PGE Stacja Sport jest bezpłatny, a patronuje mu Polski Komitet Olimpijski.